Te sytuacje, które ja tam opisałam w tym liście, to, to nie są sytuacje nieznane, to są zdarzenia, o których moja agentka powiedziała żartobliwie urban legend <laughs> na naszej szkoły. I rzeczywiście tak jest. Mm, mm, trudno jest mi nawet o tym mówić, chociaż już to wszędzie, wszędzie jest ten list. No ale tak, opowiadam o panu.
To może zacznijmy od tej sytuacji, jak wynika z tego listu, która dotknęła bezpośrednio panią. Tutaj, jeśli się nie mylę, chodzi o sytuację z profesorem Mariuszem Grzegorzkiem.
Tak.
Profesor Mariusz Grzegorzek, reżyser, były rektor Łódzkiej Szkoły Filmowej. I w tym liście pisze pani, że została przez niego potraktowana między innymi taką przemocą właśnie werbalną, niecenzuralnymi słowami, które nie nadają się do emisji w publicznym radiu. Odsyłamy też Państwa do treści tego listu, który będzie dostępny na naszej stronie radio łódź kropka p l. Co to była za sytuacja? Jak to wyglądało? Jakie to były emocje? Co się działo? Skąd takie wulgarne słowa ze strony profesora w stosunku do pani?
Profesor Grzegorzek na pierwszych um, zajęciach, na pierwszych próbach um, mówi, że to jest jego system pracy, że będzie rzucać przekleństwami różnymi. I na początku wszyscy aktorzy są tak podekscytowani tą pracą, że robią tak. Mhm, mhm. <laughs> Tak, oczywiście. E, damy radę, dlaczego nie? Um, ale z tygodnia na tydzień okazuje się, że te przekleństwa skierowane są bezpośrednio w różne osoby biorące udział w, w tym przedstawieniu. I mm, mogę powiedzieć, że dostałam dużo y, takich y, uderzeń, ale równie dużo dostał, dostali pracownicy techniczni pracujący nad naszym dyplomem, e, szczególnie pracownicy dźwięku. I, no i to jest e, niepowstrzymana furia, która jest niefizyczna, ale rzeczywiście prze, przejawia się w takim kwiecistym języku um, i no i jest z niecenzuralnymi słowami, <laughs> krótko mówiąc.
Ale w, w tym liście poza zarzutami yy, Dotyczącymi profesora Mariusza Grzegorzka pojawiają się także inni wykładowcy i inne zarzuty. To między innymi Mariusz Jakus, który miał rzucać krzesłami podczas zajęć w kierunku studentów. To także Grzegorz Wiśniewski, który, jak czytamy w liście opublikowanym przez panią, uderzył studentkę w twarz tak mocno, że z nosa trysnęła jej krew. To profesor Bronisław Wrocławski, który miał wyciągnąć studentkę na środek sceny, po czym pogryzł ją od dłoni do szyi na oczach całej grupy, po to, żeby pokazać drugiemu studentowi, jak gra się pożądanie. W końcu doktor Grażyna Kania, która miała zmuszać studentkę do rozebrania się w trakcie e, egzaminu. Jest także zarzut pod kierunkiem Waldemara e, Zawodzińskiego, wspomnianego już Mariusza e, Grzegorzka. Oni to tłumaczyli metodami nauczania, tego, w jaki sposób wprowadzać was właśnie w te aktorskie tajemnice. Na tym miało polegać szkolenie was jako aktorów, na rzucaniu krzesłami, na tej przemocy, krzykach, bluźnierstwach, na zmuszaniu aktorek do rozbierania się podczas egzaminów?
Myślę, że to, co jest najważniejsze w tej sytuacji, to to, to żeby podkreślić, że przemoc w polskim teatrze trwa od zawsze. I um, jest to jakaś taka systemowa przemoc przekazywana z pokolenia na pokolenie. Więc prawdopodobnie to, że ci profesorowie zachowują się w ten sposób, przynajmniej w części tych sytuacji, wynika z tego, że ktoś kiedyś potraktował ich, ich tak samo i nikt za nimi nie stanął. I nikt nie powiedział, że to jest chore i tak nie powinno się dziać. Eee, więc podejrzewam, że na przykład Mariusz Jakus też może być ofiarą przemocy.
Usprawiedliwia pani w związku z tym swoich profesorów?
Eee, nie, nie, chociaż prawdą jest, że mam <laughs> syndrom sztokholmski, bo, e, bo jednak to są ludzie, których bardzo cenię. I na przykład Mariusz Jakus, ta sytuacja wydarzyła się u mnie na roku i to był jeden, jeden z...
Chodzi o to rzucanie, rzucanie krzesłami, tak?
Tak, a potem rzucenie się z pięściami na mojego kolegę. To jest sytuacja, która do tej pory nie potrafi mi wyjść z głowy i nie potrafię mu tego przebaczyć, bo też nigdy o to przebaczenie nie prosił. A, a z drugiej strony pan Mariusz Jakus uratował mnie w sytuacji, w której e, potrącił mnie samochód i bardzo możliwe było to, że nie będę chodziła.
Dlaczego właśnie teraz zdecydowała się pani, no, że tak powiem, to wszystko przekazać do wiadomości nie tylko władz, ale także do wiadomości opinii publicznej? Dlaczego właśnie teraz?
Ponieważ Ta sytuacja z Mariuszem Grzegorzkiem to jest rzecz, która zdarzyła się prawie dwa lata temu, albo nawet ponad dwa lata temu. I od tego czasu, kiedy, kiedy to się zdarzyło, przygotowywałam się do tej rozmowy i, i do tej sytuacji, ale najpierw musiało się zdarzyć wiele rzeczy w moim własnym życiu, żebym mogła do tego podejść. Po pierwsze, musiałam się sama poskładać. Musiałam przejść terapię, zrozumieć, co jest przemocą, a co nie.
Była pani na terapii po tym, jak, po tym, czego doświadczyła pani w Szkole Filmowej w Łodzi?
Byłam, po ter- byłam na terapii po przygotowywaniu, przygotowywaniu dyplomu.